Dzień dobry, nazywam się Tomasz Adamski, jestem kierownikiem Zespołu do Spraw Badań i Szkoleń w Małopolskim Instytucie Kultury w Krakowie.
Nazywam się Sebastian Wacięga, jestem trenerem interpretacji dziedzictwa w Małopolskim Instytucie Kultury w Krakowie.
Ten nurt ma swoje korzenie w Stanach Zjednoczonych na początku XX wieku i wywodzi się z środowiska parków narodowych. Takim najważniejszym teoretycznym elementem, który można sprawdzić zawartość teoretyczną interpretacji dziedzictwa, jest pozycja Tildena pod tytułem Interpretując nasze dziedzictwo. Ona niedawno ukazała się po polsku, więc wszyscy zainteresowani mogą do tej książki zajrzeć. Nurt, który zakłada specyficzne podejście do udostępniania tego, co nazywam dziedzictwem, bazując na podstawowym założeniu, którym jest zbudowanie relacji pomiędzy odbiorcami a właśnie dziedzictwem. Interpretator, czyli na przykład przewodnik muzealny czy pracujący w innym miejscu, powinien skupić się na zaprojektowaniu tego procesu, tak aby właśnie umożliwić odbiorcom kontakt i nawiązanie relacji z dziedzictwem. Interpretacja dziedzictwa polega na tym, żeby tworzyć historie, które przemawiają do odbiorców i nawiązują do ich doświadczenia, żeby zmieniać fakty dotyczące zasobów muzealnych w opowieści, w doświadczenia widzów, które ich angażują i które powodują, że to jest dla nich ciekawe doświadczenie. Pewnie taką kluczową różnicą między zwykłym udostępnianiem dziedzictwa a interpretacją byłoby to, że nie skupiamy się tutaj na przekazywaniu faktów, tylko raczej tworzymy możliwość odkrycia przez zwiedzających dla siebie tych opowieści, które wiążą się z dziedzictwem.
Takie poszukiwanie ujęć tematu, kiedy chcemy o czymś opowiedzieć, o jakimś fenomenie, o jakimś zjawisku, obiekcie ciekawym dziedzictwa. Szukanie takiego ujęcia tematu, które będzie istotne, ciekawe, inspirujące dla współczesnych odbiorców, czyli szukanie takich dojść do tematów historycznych z punktu widzenia współczesności. Żeby do tego dojść, warto sobie postawić różne pytania, do jakich tematów ten obiekt, ten fenomen może się odnosić, z czym się może wiązać. Kiedy znajdziemy te najważniejsze, najciekawsze, najbardziej atrakcyjne dla naszych potencjalnych odbiorców, to na bazie tego pomysłu warto budować swoją opowieść interpretacyjną. Ale co ciekawe, nie tylko chodzi o konstrukcję opowieści, o nasz pomysł, jak ją przeprowadzić, jak ją atrakcyjnie opowiedzieć. Chodzi również o to, żeby dać ludziom przestrzeń na wypowiedź własną, na własne myślenie, na interakcję, na jakiś dialog. Czyli w skrócie stworzyć warunki do własnych dociekań, do własnych odkryć. Możemy to zrobić w jaki sposób? Za pomocą narzędzi, metod interpretacyjnych, metod interaktywnych, w taki sposób, że na przykład stawiamy pytania, zostawiamy Miejsce na to, żeby ludzie też poszukali własnych odpowiedzi, zaciekawić się tym, co do nas mówią, zaciekawić się ich perspektywą i wejść z nimi w dialog. Nawet jeżeli mamy już przygotowane jakieś ciekawe informacje, wiedzę, to warto wysłuchać jeszcze zdania tych osób, które z nami się spotykają i wejść właśnie w ten dialog. Czyli ten sposób prowadzenia powinien być interaktywny, taki, żeby wejść właśnie w konwersację z odbiorcami, a nie tylko być wykładowcą, mówcą, czy po prostu takim przewodnikiem, który wszystko już wie i zamknął to wszystko w swojej opowieści. Bądźmy otwarci na rozmowę z naszymi odbiorcami. Zaangażujmy ich, to nam pozwoli wejść w realny kontakt i uzyskać, zdobyć uwagę naszych odbiorców.